Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Urszula Grabowska-Maleszko. Jestem trenerem, jestem certyfikowanym coachem. Zapraszam Cię dzisiaj na taki wątek, na taki, na rozważania na taki temat obsługi klienta, jakości obsługi klienta. Tytuł tego odcinka to Chcesz pokonać konkurencję w obsłudze klienta? Bądź ekstra. Zapraszam. Wykonuj nie tylko swoją pracę, ale też trochę ekstra. Nie dawaj, nie wahaj się dać siebie trochę więcej, bo ta drobna różnica jest warta całej reszty. Powiedział Dean Briggs. I tę myśl przekazuję uczestnikom moich szkoleń z efektywnej komunikacji w obsłudze klienta i firmom, z którymi spotykam się na dedykowanych warsztatach pod tytułem Akademia Profesjonalnej Obsługi Klienta. O tym, jak ważne w obsłudze klienta są to słowa, przekonałam się niedawno osobiście, właśnie z perspektywy klienta i to aż dwukrotnie, w dwóch historiach. Pierwsza taka historia, którą chcę opowiedzieć, dotyczy wizyt, mojej wizyty w myjni. Wybrałam się ostatnio właśnie do myjni, odwiedzi-, odwiedzam to miejsce regularnie, najczęściej wybierając jednak ten sam powtarzalny piąty program mycia. Tym razem był ze mną mój syn i ponieważ ja miałam do wykonania rozmowę telefoniczną, poprosiłam i to on poszedł, aby zamówić, zakupić tą usługę mycia. Zostałam w aucie rozmawiając i bardzo się zdziwiłam, że mój syn wrócił dosłownie po trzydziestu sekundach. Zapomniałeś czegoś? Zapytałam go wtedy, zaskoczona bardzo. Nie, odpowiedział. Z daleka, jak podjechaliśmy, z daleka rozpoznali twój samochód, a, i gdy wyszedłem, i, i gdy wszedłem do myjni, tam do, do, do biura, wszystko już było dla nas gotowe, bo wiedzieli kto, wiedzieli, że chcesz fakturę, jaki program mycia, obsługa przygotowała wszystko, co jest potrzebne, potrzebny formularz. Zanim jeszcze wszedłem, powiedział zadowolony. Zaledwie kilka dni później zdarzyła się kolejna, też pozytywnie zaskakująca sytuacja. Otóż prowadziłam dwudniowe szkolenie podczas przerwy obiadowej, jak zwykle. Uczestnicy warsztatów zeszli na dół do restauracji.
Ja jeszcze zostałam na chwilę w sali, aby coś przygotować. Posiłki te lunchowe zawsze wybieramy rano, więc z góry wiadomo, co komu jest serwowane. Jedzenie zawsze na nas w tej restauracji czeka już gotowe, a jedyne, co wybieramy na miejscu kelnera, to napoje do obiadu. No więc, ponieważ zatrzymały mnie w sali sprawy organizacyjne, w restauracji pojawiłam się wtedy chwilę po pozostałych uczestnikach szkolenia i gdy weszłam, zobaczyłam, że wszyscy są już na swoich miejscach, jedzą obiad. Kelner w restauracji, ten, który wtedy nas obsługiwał, pracował, dostrzegł mnie z głębi sali i już po chwili szedł do stolika z moim daniem. Zauważyłam, że na tacy miał także butelkę napoju. Idąc w naszą stronę, w stronę naszego stolika, przytrzymał się ten wspomniany pan kelner stolik wcześniej, stolik, który był, przy którym nie było gości, który był pusty. Odstawił z tacy napój, a następnie podszedł do nas, postawił talerz z moim daniem i zapytał elegancko, czego się pani napije. <laughs> Odpowiedziałam jak zwykle, a w zasadzie jak zawsze, poproszę Pepsi bez cukru. No i to, co zrobił w tej chwili kelner, to w zasadzie o tym jest ta cała druga historia, bo to mnie bardzo zdumiało, zaskoczyło. Sięgnął po przygotowaną wcześniej, odstawioną przed chwilą Pepsi, którą niósł, i mi ją zaserwował. Naprawdę mnie to zachwyciło, bo moje takie osobiste w tamtym momencie doświadczenie w obsłudze klienta przeżyło po prostu efekt wow. Bo po pierwsze, kelner wykazał inicjatywę, pomyślał, pamiętał, co lubię i zaryzykował, bo przecież w zasadzie teoretycznie mogłam chcieć inny napój, a tamten był już otwarty dla mnie. Firmy i strategzy od marketingu łamią sobie głowę nad tym, jak zwiększyć sprzedaż, jak stać się rozpoznawalnym, jak pokonać konkurencję lub jak się na jej tle wyróżnić. Inwestują środki w reklamę, w wizerunek, w bycie na czasie z najnowszymi trendami. Warto pamiętać także, że z perspektywy klienta wiele można wygrać, wyróżniając się tym czymś ekstra. W ten sposób buduje się właśnie taki efekt wow, a poprzez to satysfakcję klienta, jego lojalność w długim okresie czasu. Kluczem jest tutaj inicjatywa, kreatywność osób pracujących z klientami, którzy potrafią zapamiętać klienta, Pomyśleć o jego oczekiwaniach, spełnić te oczekiwania i zaskoczyć czymś jeszcze ekstra, czymś dodatkowym. Inicjatywa pracowników pracujących z klientami jest tutaj czynnikiem decydującym, jeżeli chodzi o sukces Twojej firmy. I tą inicjatywę można wypracować, można ją, można ją, nią zaszczepić zespołu obsługujące klientów. I o to chodzi, o ten efekt wow, o ten efekt zaskoczenia pozytywnego, o ten efekt, żeby klient poczuł się ważny, wyróżniony. I warto na to zwrócić uwagę, mieć to w, w polu uwagi i na to intensywnie pracować ze swoimi zespołami obsługi klienta. Dlatego też teraz na podsumowanie raz jeszcze przywołajmy słowa Dana Briggsa, jego cytat, który brzmiał, jak na początku powiedziałam, wykonuj nie tylko swoją pracę, ale też trochę ekstra, bo ta drobna różnica jest warta całej reszty. Powodzenia w obsłudze klienta. Jeżeli bezpośrednio pracujesz z klientami, to tobie. Jeżeli zarządzasz zespołami lub masz firmę, to całej organizacji. I także życzę Wam bardzo wspaniałych, pozytywnych doświadczeń w byciu klientami. Powodzenia. Jeżeli chcesz oglądać moje kolejne nagrania, to po pierwsze zasubskrybuj kanał, za-, zachęcam, polecam, zapraszam. I włącz też koniecznie dzwoneczek, by otrzymywać powiadomienia o nowościach, o tym, że będą się pojawiały nowe filmy, będą poruszane nowe tematy, będziesz na bieżąco. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.